Cześć moi drodzy. Kolejne mieszkanie, tym razem nowo wybudowany blok, 4 albo 5 mieszkań. My dostaliśmy jedno z nich do sfotografowania. Jest ono przeznaczone pod wynajem. Tu mamy kuchnię połączoną z takim pokojem wypoczynkowym i z jadalnią. Także to jest jedno wielkie pomieszczenie. Przez środek przebiega taka ściana. Jest to klatka schodowa po drugiej stronie. Tutaj po przejściu mamy łazienkę, też malutką. I zaraz obok pokój z dużym oknem. Wszędzie jest wykładzina, także nie powinno być żadnych odbłysków. Nie mamy też jakichś bezpośrednich światłów w stronę z okna, przez okno, więc też nie powinno być problemu z fotografowaniem tej nieruchomości. Zapraszam do oglądania. Dobra, zaczynamy. Dziś fotografujemy Sony A6300 z adapterem do Nikona, do obiektywu Nikona z Sigmy 10-20 mm. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Pozakładajmy wszystkie przekaźniki do lampy, do aparatu. Bierzemy się za robienie zdjęć. A robimy też 360, ale to nie będzie Matterport. Będzie to zwykłe 360, czyli jedno ujęcie w każdym pomieszczeniu. Dobra, lampa błyskowa. To sobie zamknijmy. I schowajmy gdzieś w pokoju. Dobra, żeby nie przeszkadzało. Dobra, zakładamy to. Spróbuję sobie zrobić jakieś ujęcia tutaj z tego rogu. Ta ściana tutaj naprzeciwko dość mocno nam tu komplikuje tą przestrzeń, ale jakoś to musimy załatwić. Poprzednio fotografowałem na zewnątrz, dlatego taki czas naświetlania został.
Dobra. Ustawiona ostrość. 1/40. I czas zacząć. Tu mamy taką lampkę śmieszną. Wchodzi nam w rogu. Zrobimy, zobaczymy jeszcze. Ustawię sobie poziom. Tutaj nie robimy dwóch ekspozycji. Jednej z lampą, drugiej bez lampy, dlatego że to są zdjęcia dla agencji, która... O, baterii nie ma. Wypadła bateria z lampy. Dobra, jest i bateria. Teraz powinno działać. Dobra. Ok, za dużo chyba. Tu mamy 1/4, zobaczymy z 1/8. Dobra, 1/8 jest ok. Teraz zrobimy sobie z drugiego rogu. Te puste pomieszczenie niestety tutaj za bardzo z kadrowaniem nie pokombinujemy, bo one są puste i najlepiej po prostu zrobić je z każdego rogu i tyle. Podniosę trochę do góry, może jeszcze tak. Zrobię sobie połowę drzwi w kadrze. Dobra. Teraz kuchnia. Zamknę te drzwi do łazienki, żeby jej nie było widać, bo taka kuchnia połączona z łazienką to słabo wygląda moim zdaniem. Lepiej te drzwi zamknąć. Statyw trochę wyżej. O, tak. Mamy szczegóły za oknem. To jest też mocno odbijająca powierzchnia tutaj na tych meblach. Więc trochę się cofnę, żeby nie było mnie widać ani mnie, ani lampy błyskowej w kadrze. Cały czas mamy 1/8. Może zrobię takie zbliżenie na to, na ten. Szukam słowa. Zrobię zbliżenie na ten blat. Dobra. Teraz zrobię sobie od drugiej strony. Spoko, myślę, że trochę jeszcze niżej. Jest ok, jest prosto.
Tutaj widzicie, się odbiliśmy w tej... Odbiłem się w tej szafce tutaj. Zobaczę trochę dalej, stanę, też jest odbite. Dobra, więc teraz to zrobimy może trochę wydłużę ekspozycję i nie będę błyskał tutaj. Trochę będzie okno prześwietlone, ale lepiej tak niż gdyby tutaj by się przydała jakiś zoom albo jakaś 35, żeby kran ładnie zrobić, ale chyba nic takiego nie mam z sobą, chociaż mogę mieć. Dobra, za chwilę to zobaczę. Dobra, teraz ta łazienka, widzicie, ona jest ekstremalnie mała. Po otwarciu drzwi wanny w ogóle nie widać. Także zrobię sobie na pewno jedno ujęcie z tej strony. Szału tutaj nie ma, szczerze powiedziawszy. Dobra, jeszcze trochę do środka. Strasznie dziwnie to wygląda. No, ale nie ma innej opcji. Nie będę tu używał lampy, bo jest lustro zaraz koło umywalki. Jeszcze obniżę sobie. Nie wiem, czy coś to da. Zobaczymy. Nie wiem, co zrobimy na drugie zdjęcie, żeby tej wanny kawałek było widać. Myślę, że ustawię sobie aparat gdzieś tu. Zobaczę, zamknę drzwi, zobaczę, jaki jest kadr. I wyjdę z tego pomieszczenia. I po prostu sobie wyzwolę aparat z korytarza. Prostujemy. Mamy tutaj kawałek wanny i kawałek toalety. Dobra, zamknę drzwi i wyjdę. Zobaczymy, jak jest ten kadr. Całkiem sympatyczny. Tu mamy z jednej strony mamy na umywalkę, z drugiej strony mamy na wannę. Dobra, zostało nam ostatnie pomieszczenie. Pokój. Też go tutaj zrobię z trzech stron. Trzeba sobie troszkę skrócić ekspozycję. Mamy 1/200.
Dobra, jest prosto. Lekko błyśniemy, tu jest sporo światła z tego okna. To jakoś bardzo nie będę błyskał, spróbuję z 1/32 albo z 16. Jakiś dziwny cień mi wychodzi tutaj na tym. To jest 1/200, aparat się synchronizować z lampą, a się nie synchronizuje. Mam 1/160. Dobra, jest lepiej. Dobra. Teraz kolejnych rogów zrobię sobie z tego rogu i z tamtego rogu. To okno jest fajne, tylko że za tym oknem nie ma żadnego ciekawego widoku. Jakiś parking. Także tutaj za bardzo nie ma co tego widoku robić, bo po prostu go nie ma. Ale okno nam się załapie z tej strony na kadrze. Chyba będę musiał sobie zwiększyć przysłonę, bo tu jest naprawdę dużo światła wpada. No i oczywiście w lampę błyskową. Chyba za mocno, bo to jest na zewnątrz jest strasznie ciemne. O, teraz lepiej. Jeszcze sobie zmniejszę moc lampy. Może wcale nie musiałem tej przysłony tak skracać. Dobra. Jeszcze zobaczymy sobie z tego rogu. Też mamy kawałek okna w kadrze. Musimy go podnieść trochę do góry aparat, wyprostować. Dobra. No to samo 1/80. Przysłona myślę, że około 9 albo 11 nawet. Dobra, zdjęcia mamy zrobione. Później tylko jeszcze zrobię zdjęcia z zewnątrz. Chyba tutaj żadnego ogródka nie ma. To jest blok między innymi blokami, także ogródka bym się tu nie spodziewał. Co? Mamy to pomieszczenie, mamy łazienkę, mamy pokój. Także chyba wszystko jeszcze przejrzę zdjęcia, żeby zobaczyć, czy wszystko jest. To jest łazienka. To jest kuchnia. Aha, jeszcze miałem z tą 30 zobaczyć, czy jestem w stanie coś tutaj zrobić. Jakieś dwa detale. Mam 30 mm Sigmy. Zobaczymy, co się da z tym zrobić. No, odepnijmy sobie ten obiektyw. Zrobimy sobie może też w łazience jakiś detal. Zobaczymy.
Dobra. Sigma przypięta. Tutaj będziemy mieć pełne. Ona jest 1,4 ta Sigma. Dobra, zrobimy kilka detali tą Sigmą. Ona jest ustawiona na 1,4. Czekaj, coś tutaj nam nie poszło. Zmienimy sobie. A, to jest jakiś automatyczny ten. Zmienimy sobie przysłonę. 2,8, zobaczymy, żeby jakiś detal zrobić. Super. Ta Sigma też ma bardzo fajną jakość. Ładnie mamy. Wszystko tutaj jest ostre, tak jak trzeba. Z tyłu mamy nieostre te liście. Spróbuję sobie zrobić jeszcze na krótszym czasie, żeby nie prześwietlone. Super. Dobra. Jeszcze sobie zrobię. Może kawałek z tą kuchenką. Sobie skrócić trochę czas. Chyba sobie zrobię sobie głębię ostrości większą. Musimy pamiętać, że ten obiektyw, żebyśmy mieli nieporuszone zdjęcia, musimy mieć przynajmniej 1/50. Co to jest? Jak to mamy ostrość ustawioną ciągłą? Zobaczymy sobie pojedynczą. Dobra. Dobra. Spoko, fajnie. Okej. Zróbmy sobie szybko 360 i to będzie na koniec. To będzie koniec. Jeszcze tylko zdjęcia z zewnątrz.
Dzięki za oglądanie odcinka. Jeżeli interesuje Was tematyka fotografowania wnętrz, architektury, zapraszam do obejrzenia moich innych filmów. Wszystkie traktują właśnie o tym. Dajcie suba, podlajkujcie film, napiszcie komentarz i do następnego razu. Trzymajcie się.